Mateo Armendariz de la Fuente przewodzi zgranej ekipie groźnych stworzeń. Jego kumple szarżują przed siebie, odrzucając wrogów z drogi, a Gekko ściga ich, by przegrupowali się i ponownie ruszyli do akcji. Ale kim tak naprawdę jest nasz bohater?
Hey, how are my buddies? No, not y'all. I'm talking to these little guys, but yeah, what's up?
Urodzony i wychowany w Los Angeles w Stanach Zjednoczonych, Gekko jest 22. agentem, który dołączył do protokołu Valorant. Przez większość czasu nasz bohater mieszkał ze swoją mamą o zagranicznym pochodzeniu, dzięki czemu biegle mówi w języku hiszpańskim, jak i angielskim, co widzimy w zwiastunie agenta, jak i w jego voice line'ach.
Guess they're gunning for us, huh? Ni modo. It is what it is. Qué lindo. Can I take a picture? My mom loves flowers. No manches, do they ever quit? ¿Cómo friegan?
Wydarzenia, które doprowadziły do podjęcia decyzji o rekrutacji Gekko, były powiązane z projektem Landfall, który omawiałam w poprzednim odcinku. Od momentu kradzieży promienitożerców z placówki Kingdom West obiekt pozostał pod ścisłym nadzorem, a bohater w tym czasie był poszukiwany przez wiele oddziałów korporacji, co mogliśmy zauważyć w ekranie głównym w patchu 6.05. Od tego momentu Gekko pozostaje w stałym kontakcie z protokołem Valorant, głównie za pośrednictwem Reyny. Bohater jest jedynym człowiekiem, który może komunikować się ze swoimi czterema promienitożercami i je kontrolować. To w połączeniu z ogromnym potencjałem takich stworzeń odgrywa znaczącą rolę w ostatecznym zwerbowaniu go do protokołu, pomimo jego braku doświadczenia na jakimkolwiek polu walki. Aby przygotować Mateo do misji, w których będzie brać kiedyś udział, przechodzi szkolenie u Brimstone'a, z którym zdążył już zbudować przyjacielską relację. Gekko po rekrutacji darzy Brimstone'a ogromnym szacunkiem, ale to nie przeszkodziło mu w tym, żeby nadać mu dosyć ciekawy pseudonim – Brimo Brim.
Hey, yo, Brimmy Brim, hear me out. I love the room, for real, but like my crew needs their own space sometimes, and it's a little crowded right now, so check this. What if we knock down some of the walls, combine my room with the one next door, double it up? Eh? Eh? Let me know what you think.
Innym agentem, który również pomaga Gekko w treningach, jest Harbor, u którego pobiera lekcje pływania. Bohater wydaje się okazywać agentowi ogromny szacunek za to, co robi i jak mu pomaga, a w swoich voice line'ach często nazywa go trenerem.
Those were some crazy ass moves, coach. Shit. Hey, coach, this counts as training for today, right? Right?
Pora dokonać ponownej oceny klasyfikacji promienistych. Nasze sztywno wyznaczone definicje nie odzwierciedlają spektrum. Dzieci pierwszego światła nie stanowią problemu. Ale jak sklasyfikować Astrę, Yoru, a co z Harborem, którego moce pochodzą z samego artefaktu? Długo dyskutowaliśmy nad sytuacją Omena, a teraz Gekko. Jego zeznania dotyczące procesu budowania więzi ze stworzeniami zaprzeczają wszystkim naszym założeniom. Tak wiele nie wiemy. Jakieś przemyślenia? Co ciekawe, Gekko nie jest sklasyfikowany ani jako promienisty, ani jako człowiek. Bohater, wykradając swoją załogę z ośrodka Kingdom West, zbudował między nimi dosyć specyficzną więź. Nie wiemy dokładnie, w jaki sposób agent zyskał zaufanie promienitożerców, ale relacja między nimi polega na wzajemnym zrozumieniu. Stworzenia takie jak Mosh, Trash, Wingman czy Dizzy łączą się ze swoim opiekunem poprzez ugryzienie czy wszczepienie materiału genetycznego przez na przykład niewielką ranę. Każdy promienitożerca ma swoje własne zdolności i własną osobowość. Poruszają się i współpracują ze sobą, tworząc mały, kompletny zespół. Wygląda na to, że poza swoimi indywidualnymi zdolnościami potrafią również wyczuć lub zobaczyć, kiedy sam Gekko jest w niebezpieczeństwie. Uważa się, że te stworzenia potrafią również dosyć dobrze odczytywać ludzkie emocje, co pokazała Dizzy w cinematiku Greater Than One. Ciekawym kompanem Gekko wydaje się być również Trash. Jest to stworzenie podobne do rekina, które może być bezpośrednio kontrolowane przez Mateo, ale jest również świadome tego, kiedy pod tą kontrolą nie jest. W zapowiedzi bohatera pokazano, że Trash podziela podobne wartości do swojego właściciela. Silna niechęć do Kingdom jest zauważalna, kiedy promienitożerca próbuje zaatakować jeden z plakatów korporacji. Trash wydaje się być również najbardziej chwiejna emocjonalnie ze wszystkich. Choć podobnie jak inne przywołania, nadal ceni bezpieczeństwo Gekko ponad wszystko. Warto zauważyć, że jej rozmiar różni się najbardziej od wszystkich innych kompanów, ponieważ może przyjąć po przywołaniu naprawdę sporej wielkości. Podobnie jest z Wingmanem. Promienitożercy potrafią przyjmować naprawdę różne rozmiary, przez co mamy Wingmana kieszonkowego, jak i tego, którego dobrze znamy z gry. Ten promienitożerca jest również najbardziej niezależny z całej ekipy Gekko, co sugeruje również jego imię, które możemy przetłumaczyć jako skrzydłowy.
Oprócz pozytywnych relacji ze swoimi promienitowymi przyjaciółmi, Gekko dosyć dobrze dogaduje się z resztą agentów w protokole. Po zwiastunie Gekko i po niektórych kwestiach dialogowych można śmiało stwierdzić, że Mateo i Reyna znają się i ufają sobie, tworząc coś w rodzaju relacji matka-syn czy rodzeństwo. Reyna nie wydaje się być biologicznie spokrewniona z Gekko, ale mimo wszystko łączy ich silna więź, którą prezentowali nam Rioterzy w postach na Xie, w dialogach czy nawet w zwiastunie samego bohatera.
Reyna, you keep like glancing at me. Why you smiling?
Sorry, cariño. You remind me of someone.
Dosyć zabawną i pozytywną relację ma również z Brimstone'em. Jak wspominałam wcześniej, już po dołączeniu do protokołu dosyć dobrze się ze sobą dogadywali. W zapowiedzi skórek Radiant Entertainment System widzimy, że Brim dołączył się do gry z Gekko, co skończyło się przegraną dla nowego agenta. I to nawet nie jedną przegraną. Jednak, jak wiemy, wyjątki się zdarzają. I często bywa tak, że pomimo dobrego nastawienia ktoś nas po prostu nie polubi. W tym przypadku była to Deadlock. Bohaterka obawia się jego stworzeń, po tym jak została zaatakowana przez gigantycznego niedźwiedzia polarnego, który tak samo jak przyjaciele agenta był promienitożercą. Deadlock martwi się, że te stworzenia zdradzą protokół i skonstruowała nawet dla nich specjalne zabezpieczone skrzynie.
I saw you rejected my latest proposal, but I must insist you reconsider. Does Valorant store unsecure warheads in the barracks? Do we leave mines scattered around the hallway? Hmm? No. Those things are far worse. I fabricated 4 crates for this specific purpose. It is safe. You must authorize their detainment.
Nastawienie Deadlock nie spodobało się reszcie agentów. Brimstone zapewniał bohaterkę, że kontroluje stworzenia i nie wymkną się one spod jego kontroli. Reyna również stanęła po stronie Gekko, co możemy usłyszeć w e-mailu w patchu 7.03.
Brimstone, Deadlock will not harm Gekko's friends, understood? I would hate for our new recruit to make a poor first impression.
I to byłoby na tyle z omówienia lore Gekko. Jako że jest on stosunkowo nowy w grze, nadal nie wiemy o nim wystarczająco dużo. Mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarzu o następnym temacie filmu. Widzimy się w przyszłą sobotę. Do następnego!